Siemano dzieciaki. Yy. Wszyscy. Siemano. Siemano, siemano. Jeszcze tylko muzyczkę puszczę. Wszystko. Tak o. Dobra. Wszystko jest gites. Tylko tutaj jeszcze jest jakość. Dobra, mam nadzieję, że wszystko jest git. Dobra. Kto będzie pierwszym bossem? Kto będzie pierwszym bossem? Lecimy chyba. Siemka. Siema wszystkim. Jeden człowiek. Możecie wysyłać donate. Kto? Kto będzie pierwszym bossem? Pytanie. No siema, czekaj, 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 czekaj. Jeszcze w Tip Donation muszę zmienić coś. Ym, zaloguj się. Coś trzeba zmienić jeszcze. To jest full. Dobra. Do tej strony. Do tej strony napiwków. Kopiuj. Yy. Wszystko działa dobrze? Napisz. Napisz, czy wszystko dobrze działa. Siema. Napisz, czy wszystko dobrze działa. O, dwóch oglądających.
No. Siema ludzie. Dobra, będziemy grać w Minecrafta. To gramy w Minecrafta, dobra. Włączam. Słucham! Słuchajcie, będziemy grali e, w, e, w część. No. Gramy. Tubę. Stwórz nowy świat. A nie, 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 nie. Fuck. Najgorszy to jest. W opisie macie ten. W opisie macie... Jak to się nazywa? W opisie macie... Dobra, powiedz, czy wszystko działa i, i tyle. I gramy. To gramy. Ale super świat mi się stworzył, no normalnie. O, bardzo. O, bardzo super. Widzicie to? Widzicie to? Czemu to cały czas kręci? Jezus. Odpaliłem live'em. A tu nie działa.
Energy. Czy nie wysyłać donate, będzie ktoś pierwszym bossem? Dobra, gramy. Eee... Aha! To fajny seed. Dobra, to lecimy. Zbieramy papiru do podciru, bo to jest najważniejsze, to o, ta trzcina. To jest ogólnie najważniejsze w grze, bo jak chcesz zrobić sobie na przykład, jak to się nazywało, yy, chcemy sobie zrobić książki, bookshelfy, takie coś w tym stylu, to trzeba yy, trzcinę do tego, żeby zrobić bookshelfy, więc my robimy. A na poprzedniej części się tak z tym męczyłem. Czajcie to? Tak się z tym męczyłem, że to jest niepojęte. Nie, nie gram w Robloxa. Nie gram w Robloxa, nie umiem. A możesz poglądać live'a, będzie mi bardzo miło. Ogólnie przeszedłem na ten kanał znowu. O, villager, te. Villager. Chodź, villager, do mnie. Aha, ale tanio, dobra. Czekajcie, zapiszę sobie seeda. Wios... Wioska. Wios... Wioska. Dobra. Wioska tu. I teraz w tej... O! Nie. Czyli ta wioska nie ma... Yy, nie ma tego. To bierzemy marchewy tylko sobie. Z... Kradniemy oczywiście marchewki. I pyry. No i lecimy. O właśnie, muszę sobie pyry zjeść. Albo chleb sobie zrobię w sumie. Myślę, że są lagi. I jeszcze tam była ta świątynia. Jezus, świnia. Muszę cię zabić. Dobra, czekajcie. Te, villager. Podchodzi mi, a później skrzaczy, że go bije. X D. Dobra. Żremy marchewki, bo i tak mam dużo ich. Za dziesięć skór jeden emerald. Hehe. Niech się w, w twarz walnie.
W życiu takiego coś by, bym nie kupił. Dobra. Ale marchewy tu są jeszcze. I tam gdzieś ta wioska była, prawda? Tam, o. Wiecie, tak się zrobię. Eee, ogólnie to patrzymy, ile mnie osób ogląda. Jeden oglądający. Dobra. Um. Ej, gdzie była ta wioska? I świątynia? Czekajcie. Tam chyba. No tam jest, dobra. To lecimy tam. Na speedzie. Sorry, że mam taki słaby internet, ale no. Ale próbuję wam jakoś streamować. Co to jest? Spawner. Nie. No, spawner chyba. Co to jest? No, spawner zarąbiście. Czego? A, zombiów. Się nie po co. No to zakopiemy go. Hehe. A, to jeszcze jedna sk- Uuu. To nice. Dobra. Mamy siodło. Wszystko. No, to już jest część udana. Fajnie, że spawner znaleźliśmy. Mam szesnaście żelaza. Dobra. Wiaderko sobie tutaj dam. Um, dobra, ta wioska ma na pewno... Jak to się nazywa? Ta wioska ma domek ze skrzynką. A w tej skrzynce nie wiem, co może być. Więc sprawdzimy. Oby diaksy. No, miecz żelazny. Nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej. Ehm, dobra. Czyli teraz trzeba zabić mucie. Skóra. Dobra. Mucia, weź. No ja nie wierzę. Dobra, dawajmy. Lecimy, nie śpimy. Lecimy, nie śpimy. Dobra, tak. Dobra. Ym, ale dużo tu tych krów jest, ale przyda nam się jedzonko, więc ja je szybko pozabijam. Ym, ale tych krów tu jest. Masakra. Ale najlepiej, jak jest dużo, to wtedy je pozabijam. I będę miał dużo jedzonka. Mam dziewięć skóry, dobra, jest git.
Skóra zawsze się przydaje. Em, dobra. Coś na szybkości zjem sobie za chwilę. O, krowa z drzewa sobie zeszła w ogóle. Dobra, um, a to ja tu byłem już. A jest domek z bookshelfami? Jakby był domek z bookshelfami, to by było super. Ale nie ma, nie ma w domku z bookshelfami. Kurde, bym miał książkę. Dobra, marchewki to kradniemy. Pyry. Dobra. O, czekaj. Nie mam nic do budowania, serio. Ej, zakażona pyra, kurde. Co za złe człowieki. Zakażoną pyrę mi chcieli dać. No serio, nie mam co jeść. Co to jest? Ej, my tam chatę robimy. My tam chatę robimy. Serio. I teraz co w tej świątyni robimy? Aha, ja miałem jeszcze się... Z... A dobra, ciul tam. Eee, świątynia. A nie, ja muszę, bo ja nie wyjdę wtedy. Dobra, trzeba chwilę. Czekajcie, musimy zrobić to mądrze, żeby... Żeby później nie zostać z niczym. To chciałem powiedzieć. No wiadomo, że lagi są przecież, ludzie. Wiadomo, że lagi.